Cześć, w imieniu organizatorów, czyli Zarządu Uczelnianego Samorządu Studentów, Telewizji Akademickiej U M C S oraz Inkubatora Medialno-Artystycznego chciałem Was serdecznie zaprosić na już ósmą edycję Studenckiego Przeglądu Alternatywnej Muzyki, e, który organizowany w ramach Kozienaliów odbędzie się czwartego maja o godzinie siedemnastej na sali widowiskowej Chatki Żaka. E, zagrają dla Was zespoły między innymi z Lublina, Warszawy, Krakowa, więc, e, będzie się działo. E, jeżeli się trochę rozchorujecie i będziecie musieli pozostać w domu, nic straconego. Zapraszamy Was na stream online, e, z tego wydarzenia, który zorganizujemy przy współpracy z telewizją Platon. E, bądźcie czujni, wypatrujcie informacji na naszych stronach internetowych oraz fanpage'a. Serdecznie zapraszamy.